Wracamy do śmierci matki i dziecka na porodówce Wojewódzkiego Szpitala Wielospecjalistycznego w Lesznie. Do tragedii doszło 5 sierpnia. Mamy komunikat prokuratury. Rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Poznaniu, prokurator Łukasz Wawrzyniak informuje, że śledztwo jest w toku. Zabezpieczono dokumentację lekarską i przekazano biegłemu medykowi sądowemu. Postępowanie jest prowadzone w kierunku artykułu 160 paragraf 2 i 3 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 155 Kodeksu Karnego. Przeprowadzona sekcja zwłok dziecka i matki nie określiła przyczyny ich zgonu. Opinia ostateczna dotycząca tej kwestii zostanie sporządzona przez biegłego po zapoznaniu się z dokumentacją medyczną i przeprowadzeniem dodatkowych badań. Śledztwo prowadzone jest w sprawie. Nikt nie ma przedstawionych zarzutów. Wojewódzki Szpital Wielospecjalistyczny w Lesznie jest placówką samorządu wojewódzkiego. Organ prowadzący nie będzie prowadził własnych działań sprawdzających, bo nie ma do tego legitymacji. Działania lekarzy mogą ocenić tylko biegli z zakresu medycyny, poinformowała Anna Parzyńska-Paszke z Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu.